Co się dzieje w Polsce, szanowni państwo, na rynku nieruchomości, na rynku kredytowym, na rynku kredytów hipotecznych? Oczywiście mamy sytuację w danym momencie kryzysową, ze względu na to, że w Czechach obniżono oprocentowanie do 4,5%, proszę, czy tam do 4,25%, proszę sobie wyobrazić, co to oznacza, że jeżeli w Czechach obniżono oprocentowanie, proszę zobaczyć, 4,5, przed chwilą mieli 4,75, właściwie można powiedzieć co miesiąc obniżają oprocentowanie w Czechach. W Wielkiej Brytanii obniżono oprocentowanie, więc oni mają coraz tańsze kredyty hipoteczne. Proszę zobaczyć, w Czechach to oprocentowanie było 7, no i właściwie tak co miesiąc, co dwa obniżano oprocentowanie na 6,75, na 6,25, 5,75, 5,25, 5,25 i od razu wskoczono na, proszę wyobrazić sobie, na 4,75, 4,75 i teraz mamy 4,5. W Wielkiej Brytanii obniżono oprocentowanie. Jaki to będzie miało wpływ na rynek nieruchomości w Europie i w Polsce i czy Polska także podąży torem czeskim, torem brytyjskim i torem wielu innych gospodarek i zacznie obniżać oprocentowanie i będziemy mieli coraz tańsze kredyty. Szanowni Państwo, może jakoś, gdybyśmy obniżyli o 0,5%, o procent jakoś wielce, to nie pokręci rynkiem nieruchomości w Polsce, ale na pewno ulży w znacznym stopniu firmom, w znacznym stopniu ulży tym, którzy mają kredyty hipoteczne, prawda? Bo to będzie powinno być zazwyczaj, powinno być tak od razu namacalne te obniżanie oprocentowania, jeżeli mamy oprocentowania zmienne. Tak to powinno być, to powinno spływać. Oczywiście tak zawsze nie jest, ze względu na to, że no, różne są te rynki kredytowe, różne są te gospodarki. Ale nie o tym dzisiaj, tylko, szanowni państwo, o tym, co się dzieje na rynku nieruchomości, na rynku nieruchomości w Polsce. Czy ceny nieruchomości w Polsce spadają, czy ceny nieruchomości dostosują się do zarobków w Rzeczypospolitej, czy będziemy mogli płacić odpowiednio do naszych zarobków za nasze mieszkania, domy, czy będziemy mogli mieszkać jak ludzie, czy raczej będziemy się kitrać jak szczury w 30-metrowych klitkach. Bo przecież mamy w danym momencie taką sytuację, że kraj jest overpopulated, kraj w danym momencie jest przeludniony, a pan prezydent Ukrainy Zełenski zapowiada, że wyśle przez granicę Polski, prawdopodobnie do Polski, no bo co tam jest, granica Polski, Słowacji i granica Węgry, do Węgrzech pewnie nie pojadą, no to pojadą przez Polskę i przez Słowację. Pan prezydent Zełenski, prezydent Ukrainy, zapowiada, że wyśle następny milion ludzi z Ukrainy. Szanowni Państwo, Polska jest w danym momencie krajem przeludnionym, nadchodzi zima, a Zełenski opowiada, że jeszcze przyślą tutaj nam ludzi. W sytuacji, gdy no, te działania, które tam się dzieją, to się dzieją na takiej zasadzie, że to jest, szanowni państwo, tak samo daleko jak z Gdańska do Barcelony. No proszę zobaczyć tutaj, szanowni państwo, tutaj mamy Gdańsk, tutaj mamy Gdańsk, proszę zobaczyć, szanowni państwo, tutaj mamy Gdańsk. Tutaj mamy Gdańsk, tu są te działania, tu mamy Gdańsk, a tu jest Barcelona, prawda? To jest no, jak stąd do Barcelony, jak stąd <laughs> do Grecji, prawda? Tutaj te działania się dzieją, prawda? A już wszyscy stamtąd uciekli, a Zełenski mówi, że będzie wysyłał do Polski, znaczy się, że będzie wysyłał na zachód, a jeżeli na zachód, no to gdzie? No to do Polski, że będzie wysyłał następny milion Ukraińców, szanowni państwo, w sytuacji, gdy wiecie, 80% kraju normalnie nie ma tam tych działań i ci ludzie przecież mogą się schronić, przecież tam tu wyjechało 10 milionów ludzi. Mi się wydaje, że Zełenski do końca już chce zniszczyć ten swój kraj, prawda? No bo jeżeli on wyśle następne miliony ludzi, tam już nikt nie będzie chciał wrócić i Ukraina prędzej czy później upadnie, nawet jak wygra. O, taka rzeczywistość, mówmy sobie wprost, prawda? Pamiętajmy, że Ukraina jest dwa razy większym krajem jak Polska. Pamiętajmy, że Ukraina jest dwa razy większym krajem jak Polska i tylko na jednej części dzieje się to, co się dzieje, na drugiej części wielkości Polski właściwie, no, znaczy dzieją się tam jakieś rzeczy, no niestety, prawda, jest to bardzo przykre oczywiście, no taka rzeczywistość. No ale Ukraina jest wielkości Niemiec i Francji razem, przepraszam, Niemiec i Polski razem wziętych. Niemiec i Polski razem wziętych i tylko na jednej części, to powiedzmy tak jakbyśmy, jak widzimy tutaj, szanowni państwo, jeżeli widzimy Polskę i Niemcy, no bo Polska i Niemcy, proszę bardzo, Polska i Niemcy są tak duże, jak cała Ukraina sama jest duża, prawda, tu mamy Niemcy i Polskę, prawda, i te działania, które się tam dzieją, no to one się tak jakby działy tutaj gdzieś, nie wiem, na Mazurach, tutaj tam pod Warszawą, no i to taka jest zasada, prawda, że właściwie wreszcie tego kraju tutaj w całej Polsce to się nic nie dzieje. Oczywiście są te naloty, to wszystko i tak dalej, no ale do Niemiec to już w ogóle. <laughs> No i co się właśnie dzieje tutaj, tak jak się to dzieje od 10 lat w znacznej części, prawda? No i Zełenski, tam 10 milionów ludzi już uciekło z tej Ukrainy i Zełenski zapowiada, że ucieknie następny milion ludzi. No taka jest rzeczywistość w danym momencie, szanowni państwo, więc jaki to będzie miał wpływ na rynek nieruchomości? Jeżeli Polska przyjmie następny milion ludzi, to już będzie totalna zapaść społeczna. Mamy w danym momencie zapaść społeczną, mówmy sobie wprost, zapaść kredytową, szanowni państwo, zapaść społeczną, zapaść inflacyjną, zapaść mamy także walutową. No i to będzie postępować, jeżeli będziemy postępować tak, jak postępowaliśmy przez ostatnie 4 lata, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Szanowni Państwo, ale zobaczmy to na danych, jak to wygląda na danych, jak to wygląda na takich liczbach. Tak jak powiedziałem, w danym momencie złotówka jest oprocentowana 5,75, funt brytyjski jest oprocentowany 5, więc teoretycznie lepiej trzymać pieniądze w pieniądzach w polskich złotóweczkach niż w funcie brytyjskim i niż w koronie czeskiej. No bo proszę zobaczyć, szanowni państwo, tutaj mamy, zobaczmy tutaj na przykład oprocentowanie lokat w banku PKO SA. No i ja kliknąłem i tutaj mamy na przykład oszczędzę swoje 7% dają, prawda? 7% już tam pomijam, czy to jest na 3 miesiące, czy na pół roku w skali roku, prawda, czyli 3,5, pomijam, ale mamy tutaj w PKO, w bank PKO SA zatrzymanie pieniędzy w pieniądzach dostaniemy 7%, prawda? Zobaczmy, tutaj mamy bank PKO SA, szanowni państwo, do 200 tysięcy załatwiacie jak 7%, prawda? No to pewnie trzeba rok trzymać, no ale no jest to 7% przez 5 miesięcy, w skali roku przez 5 miesięcy do 100 tysięcy złotych, prawda? 7%, tak? Już można jakieś takie krótkie lokaty sobie wyrwać. Ja tylko to tak pobieżnie sprawdzam, generalnie ja nie jestem fanem lokat, no ale w danym momencie mamy sytuację, w której trzymanie pieniędzy na lokatach nawet na 4-5% więcej daje zysku, łatwiejszego zysku niż wynajmowanie za ten same, no bo jeżeli mam milion złotych i ktoś wam mówi, że za milion złotych opłaca się kupić mieszkanie czy jakiś dom i tu wynajmować i z tego czerpać zyski, no to jest głupi, bo w danym momencie mamy sytuację, gdzie wiecie, no widzicie, tutaj mamy takie liczby, wiadomo, że te liczby do końca one się nie zgadzają, że są różne, prawda, że to w skali roku, a na pół roku, a tu tam, tu podatek, prawda, ale tu jest 7, 7, tutaj mamy lokata standardowa do 4% w skali roku na standardowej, no ale zobaczmy troszeczkę dalej. To jest ważne, bo to zaraz przejdę do konkretów. Tutaj w ogóle ING wywalił coś takiego, lokata jednomiesięczna 1,5%, lokata 3-miesięczna, tylko nie widzę, to jest w skali roku 1,5%, lokata 6-miesięczna 2%, lokata 12-miesięczna 2,5%. No takie ma ING tutaj w Google, nie chce mi się wchodzić, nic innego nie wyskakuje. Nic innego, lokata terminowa plus 4,75, nic innego nie wyskakuje, nie ma update'ów, nie będę wchodził na każdą po części stronę. Tutaj w Banku Millennium zobaczmy, co się dzieje. W Banku Millennium, szanowni państwo, Banku Millennium oprocentowanie lokaty wynosi 4,7 w skali roku przez 6 miesięcy, 4,20 w skali roku przez okres 12 miesięcy oraz 3,5 w skali roku przez okres 18 miesięcy, prawda? No, widzicie, tu tam można z konta na konto, z lokaty na lokatę jakoś tam te 5-6% sobie 4,5 wyrwać, czyli wiecie, za milion, powiedzmy za milion trzymanych złotych, jak dobrze nam pójdzie, powiedzmy, to zgarniemy 50 tysięcy złotych, prawda? 50 tysięcy złotych, więc bardzo się opłaca trzymać pieniądze w pieniądzach w polskich złotówkach, pod tym chociażby kątem, pod tym kątem, prawda, bo pod innymi może się nie opłaca, ale pod tymi, które teraz będziemy analizować, bo pamiętajmy, że kij ma dwa końce, prawda, i są różnego rodzaju, każdy ma inną sytuację, ja nie namawiam Nikogo do inwestowania swoich pieniędzy, sprzedawania funtów, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi, lokowania, sprzedawania domów, zaciągania kredytów. To jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjne. Pamiętajmy o tym, że na samym końcu odpowiedzialność za swoje błędy ponosisz ty i twój własny portfel. Jak zyskasz, się nie podzielisz, a jak stracisz, to przecież nie jest moja wina. Nikogo do niczego, szanowni państwo, nie namawiam, jeżeli chodzi o te sprawy finansowe, ale przede wszystkim namawiam do jednej rzeczy. Namawiam do subskrybowania, klikania łapeczek w górę, merytorycznego komentowania, szanowni państwo. Dzięki wam ten kanał się rozwija. Jest nas już ponad 10 tysięcy, będzie nas więcej. Dziękuję serdecznie państwu, że jesteście ze mną. Dziękuję tym, którzy już dawno zasubskrybowali, klikali, lajkowali, komentują. Dziękuję wam z całego serca. Proszę o jeszcze i tych, którzy tego nie robią, także was proszę, bo dzięki temu będzie się kanał rozwijał, będą coraz lepsze treści, lepiej dopracowane, coraz bardziej wartościowe, będzie ich więcej. Ale no do tego potrzeba tych lajków, klików, prawda, subskrypcji. Tak to już właśnie w danym momencie działa. Szanowni Państwo, zapraszam na chwilę refleksji, podczas której wezmę swojego ukochanego łyka kawy. Znowu nie mogłem się oprzeć i znowu wziąłem ze 4. No i tak mi kawałeczek został, więc chlupnę sobie do dna. Nie ma sobie co żałować. Szanowni Państwo, nie ma sobie co żałować. Jedziemy z tematem. No 10. minuta, a my jedziemy z tematem. Tak to właśnie jest z tymi finansami, że można myśleć, robić, gadać. No takie życie jest. Pracuje się od rana do wieczora. Żeby coś dobrze zrozumieć, też trzeba o tym troszeczkę dłużej porozmawiać. Tak więc widzimy 4,7. Ja to ciągle tłumaczę, jeżeli wam ktoś wmawia, że w danym momencie inwestowanie w nieruchomości w Polsce się opłaca i na przykład ktoś wam mówi, że za 1 000 000 złotych macie kupić sobie mieszkanie i wynająć to mieszkanie na przykład za 4000 złotych, prawda, albo za 5000 złotych, to jest razem 60 tysięcy złotych dostaniecie, prawda, 5000 razy 12 miesięcy to jest 60 tysięcy złotych, a na lokacie w banku macie 47 tysięcy złotych, prawda? Czyli popatrzcie, tylko ta najtańsza jakaś tu w banku Millennium to jest 4,7. No wiadomo, że tam są 7%, ale tam w skali pół roku, pewnie na pół roku, ale musisz trzymać pieniądze przez rok. To trzeba wszystko, wiecie, ogarnąć. Tutaj na przykład do 100 tysięcy tylko, prawda? Są lokaty do miliona bez żadnego problemu. Tutaj mamy ING, no to takie jakieś to okrojone, ja już do ING wcześniej dzwoniłem, mają znacznie lepsze oferty, o na przykład tutaj coś jest 6,5, a nie, to mają znacznie lepsze, no nie, może już się mi skończyły, prawda? Więc to jest generalnie taka sytuacja, w której no się opłaca trzymać te pieniądze w pieniądzach, w polskich złotówkach bardziej niż inwestować w nieruchomości, ponieważ gdy inwestujesz w nieruchomości, no to jeżeli kupisz sobie mieszkanie za 1 000 000 złotych w danym momencie, no a przecież tak mówią, no bo chcą pompować te ceny nieruchomości, tak mówią, że tak jest dobrze, No to wtedy wynajmiesz za 5000 złotych, ale przecież nie wynajmiesz każdego miesiąca. I 5000 złotych musisz ściągnąć, prawda? I zapłacić od tego, wiecie, agencji, jeździć tam, naprawiać i tak dalej, a dodatkowo jak kupisz coś za 1 000 000 złotych, no to cena nieruchomości może ci z miliona spaść na bez problemu 700 tysięcy, 650 tysięcy, więc stracisz te 350 tysięcy złotych, a jeżeli patrzymy to z kątu właśnie, bo przecież tutaj ten background na początku był funtowy, no bo to funt obniżyło oprocentowanie i polska złotówka, i przepraszam, korona czeska obniżyła oprocentowanie, generalnie jesteśmy mocniej oprocentowani od funta o 0,75%, jeżeli chodzi o oprocentowanie bazowe, i mocniej oprocentowani jesteśmy od korony czeskiej o 1,25%. To jest dużo, prawda? To jest dużo dla kredytobiorców, ale to dla lokat to też jest, no nie jest to mało przy dużych sumach. Przy małych to jakoś nie robi, prawda? Bardziej to robi kredytobiorców, no bo kredyty zazwyczaj są duże, a oszczędności zazwyczaj ludzie mają mało, prawda? Więc generalnie jak oprocentowanie spada, no to jest to, znaczy w zależności, <laughs> jeżeli budzimy się w rzeczywistości po 10 latach niskiego oprocentowania na świecie, no to wszyscy mają kredyty. Jeżeli budzimy się po 10 latach wysokiego oprocentowania, to wszyscy mają lokaty. Taka, <laughs> no bo kredytów nikt nie chce brać wysoko oprocentowanych, a każdy chce trzymać wysoko, szanowni państwo, oprocentowane pieniądze. Ale no powstaje pytanie, wiecie, no bo tutaj wiele takich animozji wyszło, no niestety mamy nowe dane, no dlaczego na przykład Wielka Brytania może obniżać oprocentowanie, a my nie możemy? No Wielka Brytania mogła sobie obniżyć, bo mają target inflacyjny chociażby chwilowo osiągnięty 2%. Czesi też mają 2%, no a nam inflacja zamiast spadać to urosła do 4,2% i dlatego no obniżenie oprocentowania w Polsce to by było no co najmniej dziwne w danym momencie, prawda? No ale ta złotówka się utrzymuje cenowo, o to chodzi, prawda? I teraz właśnie z tym backgroundem funtowym, jeżeli, szanowni państwo, jeżeli my utrzymamy w danym momencie, proszę bardzo, 5 zł i 3 grosze w danym momencie funt brytyjski, jeżeli będziemy mieli sytuację, w której jesteśmy w przededniu na przykład spadku wartości funta brytyjskiego, prawda, na przykład do 4,40 i mamy wyższe oprocentowanie od Wielkiej Brytanii, to na trzymaniu pieniędzy w polskich złotówkach, jeżeli założymy, że funt brytyjski spadnie o 50 groszy, na przykład o 60 groszy i można dostać te 5-6% w skali roku, 4,5%, 4,8% w skali roku za polskiego złotego, no to zyskamy na trzymaniu, wymieniając na przykład 200 tysięcy funtów, w danym momencie to jest 1 000 000 złotych, wymieniając 200 tysięcy funtów na 1 000 000 złotych, wrzucając to do polskiego banku na polskie oprocentowanie, zyskamy przez rok 15%. Nie? Jeżeli się złotówka umocni do 4 złotych, to zyskamy, szanowni państwo, 25% właściwie można tak powiedzieć, prawda? No bo jeżeli będziemy trzymać, proszę bardzo, jeżeli będziemy trzymać milion funtów, szanowni państwo, jeżeli będziemy trzymać, jeżeli wymienilibyśmy dzisiaj milion funtów, proszę zobaczyć, jeżeli dzisiaj byśmy wymienili milion funtów, no to za milion funtów, przepraszam, 200 tysięcy funtów, 200 tysięcy funtów, jeżeli byśmy wymienili dzisiaj 200 tysięcy funtów, no to 200 tysięcy będzie się równało, szanowni państwo, milion złotych w danym momencie pi razy drzwi i ten milion złotych, jak będziemy trzymać. Za chwilę zapraszam na drugą część tego materiału, ale aby nie ominąć tego materiału, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu YouTube powiadomi Cię tak szybko, jak jest to możliwe, o najnowszej drugiej części tego materiału. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!